Siema, siema! To jestem ja osobiście dzisiaj. Taki mały, szybki update'ik, myślę, założę coś do kupy, żebyście nie myśleli, że zapomniałem. Generalnie co się dzisiaj dzieje? Dzisiaj jest piękny piątek, piękna pogoda, weekendu początek. Dzień zaczynamy od jakiejś tam rehabilitacji. Niestety choroby dwudziestego pierwszego wieku, czyli walka z kręgosłupem trwa. Nie poddajemy się, słuchajcie, bo nie ma co. Trzeba być twardym, nie miętkim. Nawet wziąłem od mojej małżonki samochód, słuchajcie, żeby było mi, żeby mi się wygodnie wsiadało. Chłe, chłe, chłe. Jadę jeszcze parę rzeczy pozałatwiać, między innymi sobie do szpitala pojadę. A raz w roku trzeba zrobić jakieś takie badania krwi. Krew i mocz i kał, żeby ustalić, gdzie mamy robotę. Czy we krwi, czy w dupie, nie? O, jakiś Porsche za mną wjechał. Ho, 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 ho. Jakiś podniecony małolat kuźwa jedzie. Czekajcie, zaraz będzie cisnął. O, będzie się rozpędzał. On się sam rozpędza, widać, że nie umie jeszcze jeździć. Proszę, zobaczcie, jak sobie kupił. Śliczne, no ładne, ładne te światełka zrobili, to Porsche zdecydowanie lepiej wygląda niż kiedyś. Także co, chciałem dzisiaj jakiegoś streama zrobić, ale obawiam się, że będę w domu nie wcześniej jak trzecia godzina. E, to, to oznacza dla was to jest dziesiąta i to już jest trochę późno, nie? No chyba że księciunio będzie, to by mi bardziej pasowało, to bym wbił do niego. Byśmy potłuki trochę postrzelali do Niemców. Będę się starał, zobaczymy, co z tego wyjdzie. A tak poza tym, sorki, że nie byłem na premierze filmu, który złożyłem. Jakieś gumibersy wrzuciłem. <laughs> Mam nadzieję, że się podobało. Ale może faktycznie, wiecie co, jakąś dobrą bitewkę będę starał się po prostu częściej wrzucać niż składać tam po ileś tam bitew naraz, bo e, słuchajcie, jedna bitwa wychodzi, myk, myk, cyk, nagrywanie, wrzucenie zajmuje zdecydowanie mniej czasu niż zebranie kilku sztuk i żeby to miało ręce i nogi, nie? Nie wiem, tak mi się wydaje i podejrzewam tak samo, czy nie to, że podejrzewam z tego, co mówicie, wolelibyście, żeby tam był jakiś mój głupi komentarz, no. Może ma to sens, faktycznie lepiej. Jedno, co również ustaliłem, to tylko tyle, że faktycznie za dużo klnę na streamach. Ma być to oczywiście w miarę... Ma być to takie, wiecie, no, rozładowywujące na swój sposób, ale zauważyłem, że jak się rozładowywuje atmosferę zbyt mocno, to cholera jasna, to chyba w jakąś taką złą stronę idzie, nie? Tak mi się wydaje, ale... No nie wiem, zobaczymy, zobaczymy. No myślę, że na pewno muszę troszeczkę ograniczyć, bo to takie jest troszeczkę nieprofesjonalne i nieeleganckie. E, kolejna sprawa, słuchajcie. E, chciałbym, bo zostały mi dwa tygodnie do wyjazdu do Polandu, chciałbym zrobić konkursik szybki.
Eee, trzy sztuki zostały, trzy zapalniczki do rozdania. Chciałbym je rozdać w ten weekend. Czyli dzisiaj jest piątek, nie wiem, czy dzisiaj coś rozdamy. Na pewno jedną nagrodę chciałbym wręczyć komuś, e, kto na stronie facebookowej, to będzie tylko i wyłącznie dla e, osób, które uczestniczą i bawią się z nami tutaj na stronie facebookowej. E, chciałbym zrobić coś takiego, poprosić Was bardziej o to, żebyście wystawili mi tak zwane review. Oczywiście jak najbardziej tylko i wyłącznie pozytywne, no przecież wiadomo, że negatywnego to nikt nie chce. Jedno z tych pozytywnych, któraś z dziewczyn na streamie po prostu wybierze według niej, które jest najśmieszniejsze, najbardziej miłe, sympatyczne lub losowo wybierze. I ta osoba wygra nagrodę w postaci zapalniczki, którą sobie sam wybierze, uwaga, także to jest taka, no, yy, nie lada gratka mi się wydaje. Każdy może wziąć udział, każdy, kto jest na Facebooku, każdy, kto jest na YouTubie, może wejść na Facebooka, wystawić mi review, za co będę bardzo wdzięczny. A najśmieszniejsze, najprzyjemniejsze, może nie najśmieszniejsze, bo nie chciałbym, żebyśmy z tego zrobili jakiś kon, kon, kącik recytatorski, ale byłoby czadowo, gdyby po prostu było to fajne, rzeczowe, bardzo miłe. Mi się będzie morda cieszyć. W tym momencie może po prostu usatysfakcjonuję którąś z was, kogoś z was. E, poprosimy, nie wiem, czy Samancie, czy, czy Kicie, czy którą, czy może Kasia będzie, nie wiem, ktokolwiek by był, ktokolwiek by wbił na streama. E, którakolwiek, przepraszam, tak miałem powiedzieć. I poprosimy którąś z dziewczyn, e, żeby wybrała zwycięzcę. Co wy na to? Można by to zrobić, można, można byłoby to zrobić w ten weekend. Druga sprawa, kolejna sprawa jest taka, że jest auto show w Chicago. E, chciałbym pójść. Junior chce iść, no ja też bardzo lubię samochody, zresztą wiecie. Chciałem pójść. Co to jest dla mnie? Dla mnie to taka gratka, że można pójść coś zobaczyć fajnego. Są bardzo fajne dziewczyny, wam powiem. E, ale na to nie, będzie, nie będziemy mówić głośno, nie? E, do tego można zawsze jakieś fajne gadżety wyłapać, można jakiegoś fajnego deala można złapać na samochód. E, a oprócz tego Junior bardzo chciał iść i on też taki samochodziarz się robi, no to słuchajcie, jest naprawdę bardzo fajne wydarzenie. Warto pójść, warto zobaczyć. O, taką Acurę też kiedyś miałem. To jest prekursor tego, którym jadę. <clears throat> To będzie ze dwie generacje wstecz. Powiem wam, bardzo ładny, bardzo fajny samochodzik no swego czasu, bardzo duży w środku, trzy rzędy siedzeń. A teraz jeżdżę po prostu młodszym bratem. Także bardzo fajne auteczko. I pozostaną nam dwie nagrody. Te dwie nagrody zrobimy na pewno, myślę, żeby je wręczyć, słuchajcie, rozdać na streamie. Myślę, że na streamie trzeba będzie coś zrobić fajnego. Co... A jak nie na streamie, myślę jedną na streamie, a drugą pod jakimś filmem. Zrobimy znowu coś śmiesznego, żeby ktoś coś śmiesznego napisał. I myślę, że mam, mam trzy nagrody i te trzy nagrody można byłoby rozdać właśnie w, na trzy różne sposoby. Tak mi się wydaje, jeżeli nie, dajcie komentarz, jeżeli macie jakiś lepszy pomysł, dajcie komentarz pod tym filmem.
E, ja powtarzam, jadę swoje sprawy pozałatwiać, pewnie jeszcze odwiedzę tutaj polski sklepik, bo jestem w tej takiej okolicy, że jest bardzo duży, fajny, duży polski sklep. A że ja jestem Polakiem i mam polski organizm, to lubię polskie rzeczy, czyli no, nie będę ukrywał, nie? Taką dobrą kiełbasiurkę jakąś tam wziąć do jajeczniczki w takiej polskiej recepturze. Lubię. Lubię to, jakby to powiedział. Wiadomo kto. Także słuchajcie, no taki mam, taki mam zacny plan. Myślę, że można go zrealizować. Co tu jeszcze chciałem powiedzieć? Yy, dojadę, o, zobaczycie, jak wygląda taki fajny, mały, przyjemny szpital tutaj w okolicy. A tutaj córka przychodziła na świat w tym szpitalu. Bardzo fajny, bardzo milusiński. Jesteśmy dosłownie na obrzeżach Chicago. Jeżeli ktoś był bardzo bystry, to widział, że jechałem highwayem dwieście dziewięćdziesiąt. Z drogi pięćdziesiąt trzy wchodzi w dwieście dziewięćdziesiąt highway. A, jest to Alexian Brothers. Taki fajny, milusiński. Wyjedziemy, czekajcie, od tego skrzydła. Chyba wjadę. O, tam jest. Tak dosyć milusiński. Szpitale nie są takie... Nie wiem, może faktycznie, może słuchajcie, może wejdę do środka, wam pokażę, jak to wygląda w środku. Szpital nie jest taki e, jak w Polsce, taki... Czekajcie, tu jest emergency tylko i wyłącznie, czy mi się tylko wydaje? Tu jest rondo, tutaj podjeżdżają karetki i ranni policjanci. I teraz kurczaczki, wiecie co, ja chyba przekro... muszę jakieś miejscówę sobie tu znaleźć. O, tam jest jedno miejsce. Tu gościu wyjechał, ale ja tam widziałem lepszą miejscówkę, a może tu wjadę? O, tutaj się zaparkuję, słuchajcie, i zaraz wam się włączę dalej. Okay? Teraz sobie przypomniałem, co chciałem powiedzieć na temat szpitala, porównując go do polskiego. W Polsce szpital był taki bardzo, bardzo surowy, taki, jakby to powiedzieć, taki komunistyczny na swój sposób, bardzo podobny do szkół, jakie były wtedy, w tamtych latach w Polsce, czyli taka wysoko, wysoko wymalowana lamperia, e, takie bardzo nieprzyjemne kolory. Było, nigdy nie miałem w polskim szpitalu, niejednokrotnie tam musiałem kogoś zawieźć, bo był poturbowany po meczu czy po czymś, e, że było brudno. Nie, nie, nic takiego, było bardzo czysto, śmierdziało jakimiś kloroksami czy inną chemią, ale było czysto, ale było bardzo, bardzo surowo, tak wręcz człowiek czuł, że wchodzi do szpitala, że takie było nieprzyjemne. Postaram się wam tutaj parę ujęć pokazać. To jest bardzo skromny szpital, katolicki w ogóle, takie też śmieszne, że e, no i pomogą każdemu, ale niemniej jednak jakoś tak to się dziwnie nazywa czasami. Pokażę wam, jak to w środku wygląda, ale nie będę za bardzo tam mówił, bo to nie wypada, żebym sobie na, no, w szpitalu, słuchajcie, chodził jakiś stary dziad i kuźwa kręcił filmy. E, ale postaram wam się pokazać parę ujęć, ok?
Bez to będą tak zwane e, bezkomentarzowe sceny <laughs> z życia Exita, ok? Także odezwę się jeszcze później, albo po prostu nie będę się odzywał, tylko wrócę do was i, i, i odpalam streama. Tymczasem borem lasem. A to tak zwana limuzyna przyjechała po klienta. Limuzyny tutaj są w cenie taksówek. Może tam z dwadzieścia procent droższe. Dobra, wchodzimy. Przyjemnie, czyściutko. Inaczej.
I'm suggesting that you look at the documents and you'll see what I've been asking to do, not what I'm trying to do now, what I've been asking to do all the time. Look at those documents.
<clears throat> Tak zwana poczekalnia. Jeżeli mamy tutaj <clears throat> osobę, która jest w szpitalu, możemy tutaj poczekać, tablice informacyjne i tak dalej, i tak dalej.